Witam na kanale AntyGaming w kolejnym przeglądzie magazynów o grach z Wielkiej Brytanii. Dzisiaj na tapecie coś bardzo, bardzo starego, czyli pierwszy numer, uwaga, issue number 1, pierwszy numer magazynu Games World z June, July, czyli to będzie lipca, lub nie, to będzie sierpień, przepraszam, 1994 roku. Jak widać, ten pierwszy numer, no to może być jakiś rarytasik, jakaś taka perełka, nazwijmy to. No i zobaczmy, co tam w tym pierwszym numerze tego Games Worlda możemy wyczytać. Kosztował 2,5 funta, jak na tamte czasy to taka standardowa cena z tego, co porównuję. No i co my tutaj mamy? Na początku reklama Clash of Steel na SNESa i Welcome, remember not all magazines are created equal. No dobrze, Future of Games Publications, no zobaczymy. No i co? Spis treści, który jest dosyć ciekawy, bo z jednej strony jest bardzo wąski spis treści, a z drugiej strony bardzo szeroko jest tutaj graficznie pokazane, co nas czeka. I tutaj są pewnie twórcy magazynu, czyli edytorzy nasi, którzy stworzyli World Network. Pewnie coś na kształt newsów, mogę się założyć. Tutaj tak samo reklamówka Soccer Stars. Be a World Cup winner. Kolejna reklamówka pewnie połączona z konkursem. O, Satellite TV, proszę bardzo. Magazyn telewizyjny. Review, czyli już od razu recenzję i chyba od razu z ocenami, bo tutaj widzę, że 94 punkty. Bardzo ciekawe te recenzje, bo z tego, co widzę, to tutaj jest Duna dwójka i każdy z redaktorów daje swoją ocenę i później mamy ocenę końcową. Tak mi się wydaje. W ogóle zobaczcie też, jaki jest tu kolorystyczny miszmasz. To się też ciężko czyta niestety. Nie jest to takie czytelne jak chociażby poprzedni chyba Games Magazine, czy World of Games Magazine. Tam było wszystko ładnie na białym tle. Tutaj już jest taki miszmasz kolorystyczny. Jeszcze te kolory niebieskie i czerwone pewnie stanowią o czymś. Nie będziemy teraz sprawdzali, o czym to stanowi. Raczej nie o punktacji, bo punktacja tu jest 90, a tu 32. I tych recenzji jest tutaj bardzo dużo. Bardzo dużo. Naprawdę bardzo dużo. Mega Man 3, nawet jest Mortal Kombat, 2, Jurassic Park. Potem oczywiście standardowa lista przebojów na konsolę i na Floppy Charts, czyli to chyba jest na dyskietkach jeszcze. Floppy disks kiedyś były. Reklamówka. Tu też kolejne oceny, ale tym razem nie z podziałem na sprzęt, ale z podziałem chyba na na grupy, na kategorie. It's Showtime, czyli pewnie coś na kształt wywiadu. Games News i tutaj kolejne newsy z gier na kolejnych stronach. Future Screens, czyli chyba o tym, co w przyszłości czeka, jakie będą wydawnictwa w przyszłości. Tutaj tak samo SimCity 2000, Lost Eden, Super Star Wars, Bioforge. Proszę bardzo, Import Scene, czyli chyba gry nie z Wielkiej Brytanii, tylko tutaj widzę flagę Stanów Zjednoczonych, a przynajmniej jej część, więc być może to są gry, które będą zaimportowane. A tu Japonia. Japońskie gry, proszę bardzo, NES i inne gry z Japonii. To chyba kolejna reklamówka. Maximum Firepower, Aladdin, Playing Tips, to są tipsy, czyli te wszystkie kody albo jakieś podpowiedzi do gier. Reklamówka fajna, bo <laughs> dzielona na 4. Kolejne tipsy, jak widać tipsy, tak jak już powtarzam wielokrotnie, w tych starych magazynach były bardzo popularne i zajmowały dużo miejsca. No i teraz to Super Gamer, Monthly Magazine, Machine Scene, czyli o sprzętach, o aktualnych sprzętach na 90, które były aktualne w 94 roku. Jak widać, jest Game Boy, jest Sega Mega Drive, jest SNES, Sega Game Gear, Mega CD. Proszę bardzo, ile Sega kiedyś wydawała konsol, ile było dostępnych. Jest oczywiście PC też z CD-ROMem, jest odrobna kategoria, która ma cenowo 500 funtów podbicie. Amiga, Amiga, Neo Geo, proszę bardzo, CD32, 32-bitowa Amiga, Atari Jaguar, Nintendo Project Reality. Trzeba by było trochę więcej poczytać o tym. The New Breed, czyli co? Exclusive Special Feature. To jest chyba już gra. To są chyba już opisy gier, tak. Hotshot Project Overall Characters. Albo to jest wszystko do jednej gry. W sumie nie wiem dokładnie. A to wygląda jak tablica ogłoszeń, ale taka niskobudżetowa, czyli pewnie każdy mógł zamieścić swoje ogłoszenie jakimś pewnie małym kosztem i mogło to być wydrukowane w takiej formie, coś jak taka tablica korkowa. Ciekawy pomysł, pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę. Pierwszy raz się w jakimkolwiek magazynie spotykam z takim rodzajem ogłoszeń, jak w na przykład gazetach codziennych. No to mogłoby kiedyś wypalić. A tu Earthworm Jim, świetna gierka, Games Watch, tutaj chyba to recenzuje. Potem Exo Squad, chociaż nie, to nie była recenzja, tylko to chyba był jakiś opis, bo widzę, że nie ma ocen, chyba że recenzja jest tutaj, ale bez ocen, czyli tak jak było kiedyś w magazynach o grach, bardzo możliwe, że to tak kiedyś było. Urban Strike wygląda graficznie bardzo podobnie do Transport Tycoona, już mi się <laughs> podoba. Micro Machines 2. O Micro Machines 2 mówiliśmy w poprzednim magazynie, było tam trochę więcej. Też to był 94 rok.
Tu kolejne gry, Dragon, kolejne reklamówki, też właśnie w takiej formie gazety codziennej. I tu znowu Earthworm Jim, ale tym razem na SNES-a. Tam był Earthworm Jim chyba na Mega Drive'a, tak, to jest chyba tak podzielone. Tak mi się wydaje, dokładnie. To jest Earthworm Jim na Mega Drive'a, a tu na SNES-a. Kiedyś te gry wychodziły bardzo różnorodne, znaczy <laughs> jedna ta sama gra wychodziła na różne konsole, na różne sprzęty i wyglądała rzeczywiście inaczej i często te oceny były różne. Teraz już tego się tak nie spotyka, bo większość gier, które wychodzą, mają dokładnie te same jakby zasady działania. Nawet pecety z konsolami jedynie różnią się jakąś podstawową interfejsem, ewentualnie trochę graficznie. Ale nie jest to już taka znaczna różnica jak kiedyś, gdzie każdy jeden piksel się praktycznie liczył. Tu jest, proszę bardzo, Super Metroid na SNES-a, Super Ice Hockey. Kolejna reklamówka. Jungle Book, Games Watch. Tu jest, teraz jesteśmy na SNESie, a teraz jesteśmy na Amidze. Proszę bardzo, na Amigę. Theme Park. Bardzo pierwowzór i protoplasta chyba Roller Coastera. Roller Coaster Tycoona, który na PC wyszedł. SimCity 2000, uuu, klasyk, klasyk na Amidze, proszę bardzo. Gra, przy której ja spędziłem też mnóstwo godzin za dzieciaka. No FIFA, proszę bardzo, FIFA już od najstarszych lat była. Zool 2, 11 godzina, a teraz CD-ROM, czyli jesteśmy na komputerze. Kiedyś komputery nie były sprzętem typowo do grania, to się zmieniło tak naprawdę od jakichś kilku, kilkunastu lat, ale kiedyś komputery były poniżej konsol, poniżej. No niestety nie będę teraz nic mówił o PC Master Race, ani console, filthy console peasants, tylko lecimy dalej. CDI, czyli już tak jak tam wcześniej było, to też była konsola. 3DO, kiedyś 3DO, czyli firma, która stworzyła Heroes of Might and Magic, też miała swoją własną konsolę. Kiedyś o tym czytałem, ona była bardzo niszowa, bardzo, bardzo małej ilości się sprzedała, ale była. Podobno była chyba zbyt słabo rozreklamowana. No i na Game Gear, proszę bardzo, był też Dragon. O i Game Boy, proszę bardzo, The Jungle Book, Księga Dżungli, 94 rok na Game Boyu. Teraz Pokémony mają 20-lecie, więc pierwsze Pokémony wyszły w 96 roku, jeżeli dobrze przeliczam. Dlatego tutaj nie mamy raczej możliwości 2 lata, żeby w przeciągu 2 lat były jakieś zapowiedzi odnośnie Pokémonów. Ale proszę bardzo, tak się grało na pierwszym Game Boyu, nie powtarzalny zielony ekran konsolki był strasznie klimatyczny, ale niestety nie podświetlany. Arcade'y i teraz subskrypcja, czyli wydaliśmy pierwszy numer, kupcie od razu od nas więcej. I co? I kot reklamuje w czapce Mikołaja. Czy nie, to jest jakaś chyba amerykańska czapka, która ma imitować amerykańską flagę. Oczywiście możemy zachować, oszczędzić 5 funtów. Bandana.
Prawie jak Bazinga, no ale dobra. Real Magazines for Real Game Players, czyli co? Recenzje innych magazynów dla graczy, proszę bardzo. Tak mi się wydaje. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Nie wiem, czy kiedyś CD Action czasem nie robił czegoś podobnego, ale chyba to było odnośnie starych magazynów, które kiedyś wyszły. Był chyba kiedyś taki cykl. A tu proszę, najprawdopodobniej to, co można było wtedy kupić w 1994 roku. No i dostęp do internetu, z tego co widzę, czyli w jaki sposób połączyć się ze światem, czyli coś, co dzisiaj na co dzień robimy w pracy czy w domu. No i co, 130 strona, jeszcze raz reklamówka Games World. No i co, no i koniec. Can you tackle the big one? To było dosyć szybkie. Ciekawy był ten pierwszy numer tego Games Worlda. Ja sobie zobaczę jeszcze z czystej ciekawości, w jaki sposób gry na Game Boya były ocenione. A jeżeli Was zainteresował jakiś artykuł, to dajcie znać w komentarzach, to się wszystko zeskanuje, co potrzeba i zobaczycie, co tam pisali w 94 roku w pierwszym numerze Games Worlda The Magazine. A ja Was zapraszam na kolejny odcinek cyklu magazynów o grach z Wielkiej Brytanii. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, pa!